Pierwszy temat związany jest z wizytą w Emsdetten. Pan burmistrz ją omówi. Ja natomiast chciałbym zwrócić Państwa uwagę, że dostaliśmy fantastyczny prezent od Stowarzyszenia Fotografików. To są takie właśnie piękne zdjęcia, jak tutaj pokazujemy. One będą pokazane, będziemy je eksponować na różnych tutaj, w różnych miejscach miasta. No są fantastyczne. Tam taka skrzynia przy wyjściu jest pokazana, chyba około 100 kg razem jest tego materiału. I to wszystko jest pięknie, proszę zobaczyć, oprawione z dużym wysiłkiem. No zdjęcia są fantastyczne. No, tylko niektóre pokażę, żeby Państwo zechcieli zobaczyć, że naprawdę to jest coś ciekawego.
Chciałem Państwa poinformować o wizycie w Emsdetten w dniach 26-28 września na święcie miasta partnerskiego naszego, które w tych dniach się odbywało. Pojechaliśmy skromną delegacją, busem. Radę Miasta reprezentował pan Leszek Pepliński, urząd pani Joanna Gappa, Wydział Spraw Rozwojowych Współpracy Zagranicznej, która bardzo dużo poświęciła czasu organizując ten wyjazd. I moja skromna osoba. To była skromna delegacja, która reprezentowała nasze miasto, ta oficjalna. Natomiast z stowarzyszenia pojechało 8 osób i 2 osoby, małżeństwo, państwo Strójkowie, którzy prowadzą przedszkole niepubliczne Tedy, bo chciało po prostu <clears throat> obejrzeć parę instytucji przedszkolnych w Emsdetten, jak one działają, poznać ewentualnie niektóre elementy, które tam zauważyły, a które nie mają, udoskonalić w swoich. Trzydniowy program został przygotowany przez Stowarzyszenie Współpracy Partnerskiej w Emsdetten wspólnie z ratuszem. Przywitanie nastąpiło w ratuszu i tutaj chciałbym podkreślić, że pan wiceburmistrz Emsdetten Christian Erfling zaproponował rozpoczęcie spotkania od jednominutowej ciszy w związku z tragedią, która dotknęła mieszkańców Chojnic. Mam na myśli ten straszliwy wypadek, w którym zginęło 5 chojniczan. Bardzo ciekawa też spotkanie kolejne to było w przedszkolu, właśnie jak wspominałem, w którym przedstawili prowadzące te przedszkole osoby, jaką jest oferta i na przykład tu taka ciekawostka, która jeszcze u nas w naszym mieście nie ma miejsca. W przedszkolach są również otoczone opieką dzieci od pierwszego do szóstego roku życia, od pierwszego roku. Więc tego u nas nie ma na 2,5 roku już takie przypadki są, ale wcześniejsze dzieci, młodsze dzieci jeszcze nie. W programie stowarzyszenie również przygotowało niesamowitą atrakcję przede wszystkim dla osób, które w Stowarzyszeniu Partnerskim w Chojnicach były goszczone. Mianowicie została zaproponowana w sobotę wycieczka 30 km od Emsdetten znajduje się miasto Münster, miasto historyczne, związane przede wszystkim z Kościołem katolickim, jego historią. Ponieważ w tym czasie odbywało się jednocześnie uroczystości związane z 750-leciem nadania biskupstwa. W związku z tym jeden z członków stowarzyszenia, pan Bernd Lohmann, który służy za przewodnika, oprowadzał nas po tym mieście i mieliśmy okazję zobaczyć coś niesamowitego, mianowicie proszę sobie wyobrazić, że tam kościoły gotyckie były budowane z piaskowca. My kojarzymy to z cegłą, z czerwonym kolorem, z piaskowca. I na zakończenie, jak tradycyjnie w ratuszu w niedzielę nastąpiło otwarcie wystawy fotograficznej. To jest taka tradycja w Emsdetten. I jakby w związku z tym, że rok temu oni, Stowarzyszenia Fotograficzne z Emsdetten i Hengelo, czyli z Holandii, z Niemiec, byli goszczeni u nas w Chojnicach i dokonywali różnych sesji zdjęć i w prezencie za to przygotowano pakiet zdjęć, który pan burmistrz państwu przed chwileczką niektóre pokazał, a w sumie cały pakiet tych zdjęć to jest około 80 fotografii w takiej skrzyni. Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. To już jak decyzję, w którym miejscu i gdzie, to państwo w stosownym czasie się dowiedzą. Więc ten cały pakiet, tu pan burmistrz powiedział 100 kilo, może nie 100 kilo, ale 50 na pewno. Ta skrzynia, w której były one zapakowane, jest w sekretariacie, <laughs> więc możecie państwo zobaczyć tam cała reszta zdjęć, ile tego jest. To był taki prezent od tych stowarzyszeń po sesji, która miała rok temu miejsce w mieście i w okolicach miasta.